dziewięćdziesiąt sześć i w tym odcinku sobie zagraję w Word Box. Odcinek drugi, część druga. Yy, część druga, dobra. I tutaj, oczywiście, jak mówię w poprzednim odcinku, będzie wielka wojna. Oto będzie wielka wojna. Tylko wystarczy, że ja jeszcze jedną rzecz posypię. Yy, czyli... Yy, no coś takiego, wiecie, o co mi chodzi, żeby wojna była. Dobra, jeżeli już jest wojna, to możemy te mury już obniżyć, na serio. Obniżam mury. I co będzie wojna? No widzicie, już się królestwa zlatują. Dobra, i teraz już są wojny. Tutaj wojna jest pięcioro. Tutaj jedna grupka walczy. Tak już wygrali. Już jedno miasto przejmują. O nie. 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 O! O nie, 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 nie. Podwijałem ich. Uwaga. Różowi, już różowi podbijają innych. A ja im dam trochę fory. W tym centrum trochę więcej ludzi dam. Do walki. O wiele więcej ludzi. I, be, i każdy kraj będzie mógł użyć do sobie dziesięciu bomb. No, do obrony swojego kraju. Różowi idą. Na razie różowi to nie stawia oporu niebieskim. I zobaczymy, jak na mapach to wygląda. U, wojna jest jak nie wiem. Mocna wojna. O nie, o nie, o nie, o nie. O! Uwaga, jakieś królestwa powstały. Wojna jest zawarta. I uwaga, pierwsza atomowa leci. Pierwsza atomowa leci. Na lewo. Uwaga, jakie szanse. <laughs> Ale ci, ci różowie są już naj, naj, za bardzo potężni już. Te różowe miasto jest za bardzo potężne. Uwaga, strzela. Zginęło dużo osób. Ale jakoś przeżyło dużo osób. Zginęło dużo osób, ale przeżyło dużo osób.
Nie idzie żadna grupa. Za potężni oni są. Nie wiem, nie wiem, nie wiem, co ma zrobić. Żadne bomby na, na nich nie działają. Fajerwerki? Ui. A nie, to takie coś było. Granaty. Granaty dymne. Jeden oddział zepsuty. Żadnych oddziałów nie będzie, żeby podbić ten niebieski. Chronię ich. Od tych niedobrych krajów. Dobra. Uwaga, powstają nowe kraje. Z powrotem. Wojna. Dobra. Różowi są za potężni. Co? O nie, o nie, o nie, o nie, o nie, o nie. Władza jest za potężna aż. Oni idą podbijać ile świata. Oni nie mają żadnego wyboru i się podać już. Nie mogę już przyspieszyć czasu bardziej. Się naciśnie, tęczo jest. Więc załóżmy, że ci, ci pomarańczy fioletowi to jest Polska, inny kraj, to jest no, ten Niemcy. Mi chodzi. No to no, Polska podbija Niemców. Ten kraj w Niemcach. O nie, o nie, o nie, o nie, o nie, o nie. Znowu podbija. No to wiesz co robimy tak. Ci tutaj odradzają się. Ci tutaj tak samo się odradzają. I tylko tutaj, tylko ten mały krajek. Tak cudem. Dobra, wiesz co, koniec tego. Dobrego. Wszyscy giną. Marnie wy. Apokalipsie. Tu, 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 tu. Dobra, wiesz co? Koniec tego. To jest już koniec świata. To jest już koniec świata. Wszyscy giną. Wszyscy giną. Każde miasto ginie. Jeszcze bomby atomowe. Miasta umierają już.
Każde miasto umarło. Są te resztki. No i to jest... I to jest dobry moment, żeby skończyć ten filmik. Nie, to jeszcze nie jest dobry moment, coś ty. Coś by myśleli. Czy to jest już dobry moment? Nie. Jeszcze sobie taki jeden byk. Pyk. Yy, tylko będę, będziemy musieli od nowa zacząć, okej? To znowu mi się musi uruchomić. No i co? Fioletowi wygrali. Trzeci raz z rzędu. Dobra. Tutaj chcę, żeby było... Tutaj chcę, żeby była prawdziwa wojna. Czyli tak. A, tylko ludzie. Jacyś. Tutaj. Ze stówkę ich zrobię. Ze sto ich zrobię. A później Oli kontra. Kontra. Zgadnijcie kto. Najpotężniejszy przeciwnik w tej grze, czyli. Czyli. Dobra, stówka jeszcze się powiększy to. Gdzie to jest? To było w zwierzętach. Mm, nie bałwany. To było gdzieś niedaleko. Zwierząt. To też nie to. O, ten. Ich jest miliony już. O, liście te kraja. Termity, dosłownie to wygląda jak termity. Termity niszczą cały kraj. Dobra. Żuki, co to jest? Sprawdzam. Łe. Pajączek. Jeszcze. To jest najgorszy ich świat już. A cały czas oni sobie tutaj, zobacz, oni są uśmiechnięci. Nic się nie stało. A tutaj zobacz, co się dzieje. Uśmiechnięcie. Zobacz. Wojna prawdziwa. No jakieś, jakimś cudem po tej stronie to wszystko jest zrujnowane. Po tej stronie to zobacz. Tutaj się nawet nie da żyć. Jeszcze cytryna lata. A po tej stronie oni są szczęśliwi. I nic, i nic się na, na to nie poradzisz. Jakaś mucha. Więcej tych czarnych. Nie, więcej tych.
Oni muszą to zniszczyć. Jest fantastic. Więcej termitów.